Teraz poprosić jeszcze dwie osoby, które w styczniu będą przyjmować chrzest i one też na dzisiaj są gotowe ze swoimi świadectwami, więc chciałbym, żebyśmy też mogli wysłuchać tych dwóch osób. Pierwszą osobę poproszę Kasię. Bardzo proszę. Kasia zdradziła, że ona jest bardzo nieśmiała i to ja będę tu stała, że ona nie przyjdzie, żeby tak nie czuła, że przychodzi do pustej kazalnicy. Już mogę, tak? Odejść spokojnie. Proszę bardzo.
Tak. Chwała Panu. Może zacznę od tego, że pochodzę z rodziny katolickiej, jednak moi rodzice są bardziej tacy tradycyjni. Dla nich ważna jest tradycja, to, że oni zostali wychowani w wierze katolickiej, tak wychowali swoje dzieci, więc naszym obowiązkiem jest zrobić dokładnie to samo. W sumie nie wiem kiedy, jednak czułam się, że to jest nie tak, że chodzenie do kościoła co niedzielę, modlitwa co wieczór to dla mnie za mało. I bodajże to, nie wiem, chyba w podstawówce, oprócz modlitwy wieczornej, która składała się u nas z Ojcze Nasz, Zdrowaś Maryjo, wierzę w Boga, zawsze po tej modlitwie ja zostawałam tak dłużej i klęcząco tak mówiłam do Boga, tak opowiadałam, co zrobiłam, dziękowałam, prosiłam. To było taka moja chwila z Panem. Rodzice tego nie rozumieli i dziwili się, co ja robię. No ale wszystko było w porządku, póki chodziłam do kościoła. I chodząc do kościoła, ja nie czułam się blisko Boga. Czułam się w miejscu, gdzie mogę się wyciszyć, przestoję sobie godzinę, pomyślę o tym, co w sobie przez tydzień, co zrobiłam. No takie myślenie o różnych sprawach, kompletnie niezwiązane z Panem. To było takie odklepanie dla rodziców, żeby być. No i potem nie wiem, coś się stało, że przestałam chodzić w ogóle do kościoła. Zaczęłam okłamywać rodziców w każdy sposób. Wpadłam w złe towarzystwo, które sprawiało, że moje kłamstwa się pogłębiały. To było podążanie za, może w tym momencie wiem, że za szatanem. Kłamałam głównie rodziców. Oni trzymali nas całą naszą rodzinę krótko przy nich. Mogłyśmy wyjść tylko do bliskich znajomych. A ja chciałam więcej. Ja chciałam iść z koleżankami, kumplami do baru na piwo. Przecież to jest takie fajne, tak mi się wydawało. Jednak potem też się coś zmieniło, że to też mi przestało wystarczać i zaczęłam się z powrotem modlić. Też nie w kościele, tylko w domu. I gdy poszłam do kościoła, to była msza taka dla młodzieży. Usłyszałam śpiew.
Było super, coś niesamowitego, coś, co w tym momencie zafascynowało mnie. I w tym momencie poznałam dziewczynę, to była z Oazy, która zaprosiła mnie na spotkanie. Poszłam i też coś niesamowitego, fajnego, śpiewają Bóg, że coś innego niż Kościół katolicki pokazuje, nie tylko tradycja, tylko poznawanie bliższe. I zaczęłam wtedy chodzić na oazę, zaczęłam się odsuwać od starych znajomych. Już nie chodziłam do baru tak często. I poznałam tam dziewczynę, która wiele mi o Bogu opowiedziała. Jednak w tej oazie też mi coś nie pasowało. To było takie wszystko piękne. Wszystko piękne dla ludzi, dla innych. Chodziłam na spotkania takie 3-4 osobowe z naszą animatorką, gdzie było czytanie Pisma Świętego, analizowanie tego i wprowadzenie niby w życie. Jednak to było takie coś, że widziałam po innych, że oni to mówią ślicznie, cudownie, jednak w życie tego nie wprowadzali, to było takie, jak już mówiłam, na pokaz. I to mi się też nie podobało i przestałam chodzić na oazę, odsunęłam się od tego. Jednak z tą dziewczyną, która stamtąd była, utrzymałam kontakt, ponieważ zmieniła mnie. To dzięki niej poznałam Boga, także zakochałam się w nim. Jednak to nie było takie całkowicie do końca, to już było takie, stwierdziłam, że sobie jestem w dwóch światach. Moim i dla rodziców. Ciągle ich okłamywałam. Oni niedawno się dowiedzieli, że od ponad 5 lat nie chodziłam do kościoła katolickiego, że chodziłam na oazę w cudzysłowiu, a wychodziłam z domu, żeby tylko wyjść. I w momencie, gdy już w ogóle nie miałam styczności z kościołem katolickim, bo tam czułam się obco, czułam się tak jakby to nie było moje miejsce, ponieważ to jest takie sztuczne, takie nie moje. I nie chodziłam już do baru, tego zaprzestałam, mogę się pochwalić, że zamiast podczas mszy niby niedzielnej szłam na spacer, gdzie się modliłam swoimi słowami do Pana, opowiedziałam Mu wszystko, przepraszałam za wszystko, co zrobiłam. I tak sobie żyłam w dwóch światach, ale nie miałam swojego miejsca. I w tym momencie poznałam Filipa, który przyprowadził mnie tutaj. I pamiętam moje pierwsze wrażenie, które mnie przeraziło, ponieważ to była taka sama fascynacja jak w momencie, gdy poszłam na oazę, że super, że to jednak bałam się, że to będzie tak samo jak z oazą, że to będzie sztuczne, że to mi przejdzie, minie, że to też będzie tutaj na pokaz tylko.
I tak przychodziłam na nabożeństwa z mieszanymi uczuciami. Jednak po prostu odnalazłam taki spokój, taką wewnętrzną radość. I czułam, że to nie jest na pokaz, że to jest to, że to jest moje miejsce, że tu powinnam być. Jednak to nie było takie już częściowe, to było nawrócenie, jednak nie do końca, ponieważ dalej rodziców okłamywałam. I myślę, że zdecydowałam się iść całkowicie za Panem, oddać Mu całe moje życie. W momencie, gdy podjęłam decyzję, że przyznam się rodzicom do wszystkiego, wszystko im powiem, ponieważ stwierdziłam, że to nie ma sensu dłużej, jeżeli ja chcę być z Panem, to nie mogę robić czegoś, co mu się nie podoba, a okłamywanie rodziców to było jakby zaprzeczenie tego, co czuję. I bałam się tak strasznie, że nie wiedziałam, jak to zrobić. Odwlekałam to coraz bardziej. Jednak dużo się modliłam. I powiedzenie rodzicom wszystkiego, no można powiedzieć, że razem z Filipem wybraliśmy nieodpowiedni, bo to był 6 dnia Mikołaj, prezent im sprawiłam super. Pamiętam, że było wszystko w porządku, póki nie zostaliśmy sami. W tym momencie naprawdę rodzice naskoczyli na mnie. To chyba każdy przychodził, jeżeli rodzice byli tak konserwatywni i postawili mnie przed wyborem, że albo wybiorę ich z Kościołem katolickim, albo będę sama. Jednak ja dużo płakałam, modliłam się, jednak ja wiedziałam, że ja nie będę sama, że mam kogoś ze sobą, który mnie nigdy nie zostawi i tym kimś jest Jezus. I podjęłam decyzję, którą moi rodzice nie zaakceptowali. No i ten rok też był przełomowy dla mnie, gdyż mimo przeżyć z rodzicami moich rozterek, zdałam maturę, dyplom, wyprowadziłam się z domu i w momencie wyprowadzki rodzice się całkowicie odsunęli ode mnie. Rodzice zmienili zamki w drzwiach, ja nie mogłam do domu przyjść. Jednak po 2 miesiącach modlitw moich i nie tylko, rodzice wysłali brata do mnie, rodzice chcieli się ze mną spotkać. W te święta byłam w domu. W te święta, mimo że byłam pewna, że będą koszmarne, że rodzice mnie kompletnie nie zrozumieją, że to będzie znów mędzenie ich nade mną, to widzę, że Pan działa. Mimo że to jest takie drobne znaki, to wiem, że będzie dobrze, że mimo, że to będzie potrzeba dużo czasu, to Pan mnie nie zostawi i że w każdym razie Z rodzicami mi się ułoży i to nie jest moja zasługa. I wiem, że w tym momencie bez Jezusa jestem nikim. Że On jest moim życiem, moją drogą i chcę być taka, żeby Mu się podobać. Chcę Go wywyższać i na tym skończę, bo już nie wiem, co powiedzieć. Amen.